Wrzucam sobie nagle sześć dni treningowych, gdzie do tej pory w ogóle nie byłem aktywny i, i tego czasu naprawdę jest mi ciężko wygospodarować, żeby pójść na ten trening, czy w ogóle, nie wiem, nawet w domu go znaleźć, żeby coś porobić, bo mam żonę, dzieci, pracę, spłacam kredyt, coś tam, coś tam. I do tego jeszcze jest wywrócenie swojego żywienia o sto osiemdziesiąt stopni, bo nie patrzyłem na to, co jadłem, czy jadłam, a teraz nagle trzymam się stricte jakiejś rozpiski, to, to wypalenie naprawdę za chwilę przyjdzie i ja wiem, że ta głowa może się załamać, czy ta psychika może się załamać.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogadajmy o...
Michał Karmowski.
Radek Słodkiewicz, a dzisiaj porozmawiamy sobie o stresie, który ludzie sobie sam narzucają z powodu swoich...
Czekaj, bo jeszcze raz. Powiedziałeś o stresie, który ludzie sobie sam narzucają.
Aha, dobra, jeszcze raz. Dobra. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogadajmy o...
Sorry, zamuliłem.
<laughs> Radek Słodkiewicz.
Michał Karmowski?
Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o takim stresie, bo to widzicie, Michał był w stresie i niestety nie zdążył.
Tak. I nie zdążyłem.
<laughs> A ja chciałem porozmawiać dzisiaj o stresie, który narzucają sobie ludzie w związku chociażby na przykład ze swoją sylwetką, z jakimiś wymaganiami, które gdzieś sobie, że tak powiem, wymyślają, żeby podołać i pokazać na przykład, nie wiem, zdjęcie na Facebooku czy na, na Instagramie.
Zacznijmy może od tego, skąd to się bierze. Bierze się to przez Instagrama, Facebooka i TikToka, gdzie y, większość osób, których sylwetka y, odbiega od tej idealnej, jak przeze mnie, co ty chcesz ode mnie?
No właśnie. Czyli przez ciebie.
Ja normalnie wyglądam, prawie.
No.
Morda może do wymiany, ale tak to jest okej.
Bo tam wrzucasz takie rzeczy i ludzie też sobie myślą, to też muszę coś rzucić.
Ach tam. Dobra, ale słuchajcie, wracamy do jakby do tematu. Chodzi o to, że w moim przekonaniu i zresztą no tak jak wiesz, obserwuję te wszystkie komentarze, czy nawet ludzie do mnie piszą, że są zdołowani, jak widzą te wszystkie piękne, wymuskane sylwetki na Instagramie i myślą, że te ciała tych bożyszcze wyglądają tak cały rok. To zacznijmy od tego, że to tak naprawdę nie jest.
Ja im tak, ja im tak mówię, że tak wyglądają. Że, że są mięczakami i muszą ciężej trenować.
Aha, że cały rok.
<laughs> Nie, żartuję.
Nie no, słuchaj, wiadomo, że pewien zbliżony jakby poziom tkanki tłuszczowej przez cały rok jest wskazany dla zdrowia, dla, no, dla też jakby własnej satysfakcji, ale no musimy tutaj jasno powiedzieć, że te osoby, które takie są na maksa wycięte, a głównie zawodnicy, to oni tak wyglądają tylko w okresie okołostartowym, a większą część roku jednak no, ta sylwetka nie jest aż tak docięta i oni mają taki, można powiedzieć, zdrowy poziom tkanki tłuszczowej. E, Natomiast
Słuchaj, znaczy ja powiem tak, niektórzy są faktycznie mniej lub bardziej docięci, natomiast mi się wydaje, że problem nie leży akurat w tym, tylko problem leży w tym, że ludzie za wszelką cenę starają się porównywać i pokazać się, że są lepsi niż są.
Ja, ja to tak zawsze mówię tak, mówię, co z tego, że ktoś mówi, na przykład, nie wiem, przyjdzie do mnie, mówi, powie, no coś schudłeś dzisiaj, albo coś się bardziej przylało i tak dalej. No to nawet jeżeli tak jest, nie? No to ja sobie myślę, no i co? I przecież w żaden sposób jakby mnie to mega nie dotyka. Ten gościu nie przestaje mnie lubić, dlatego że trochę schudłem. Mówię o takich tam na przykład, nie wiem, spotkaniach na siłowni czy, czy coś i on odwraca się i idzie, już o tym zapomniał.
No tak, jasne.
A często jest tak, że komuś, przecież sam zresztą nieraz tak robię, spotykam się z kolegą, mówię, a schudłeś coś albo coś, to widzę, że się troszeczkę zdenerwuje, nie?
Tak, tak, ja wiem, o co chodzi, no.
Ale przecież tak naprawdę ja tego w ogóle do siebie nie biorę, więc on też tego tak nie powinien do siebie brać. Więc myślę, że ludzie za bardzo biorą do siebie to, że ktoś, kto im na przykład nie imponuje, wygląda tak albo tak, a on tak na przykład nie wygląda. Albo boją się tej krytyki, że ktoś mu powie, że, że wyglądasz gorzej niż, niż, niż kiedyś, albo, albo coś. Wiesz, to, to jest na takiej samej zasadzie, jak ktoś na przykład do mnie przyjeżdża i na przykład, nie wiem, tam za, zawodnik, no i mówi, no kurde, mówi, mam na przykład tam, nie wiem, lepsze nogi od ciebie. Ja mówię, nie, no to super, mówię, nie, przecież no ja się cieszę, mówię, no bo to jest, to przecież o to chodzi, no.
Przecież to o to chodzi.
Przecież ja nie, nie, nie staram się z tobą konkurować. Ja się cieszę, bo to jest, ty jesteś też moją jakby wizytówką, także, także super.
Wizytówką.
To jest tak jakby, jakby wiesz, porównywać siebie do, znaczy jak tak, tak ludzie patrzą, nie? Że porównują siebie do jakichś gwiazd, które są w większości wyjątkowe. No jak można się porównywać, zresztą niektórzy się porównują, bo widziałem tam porównania na przykład chociaż do Dextera Jacksona, czy że tam e, Polish jakiś tam e, <laughs> ten czy tamten, dokładnie.
Tak, wiem. Widziałem. Czemu?
E, więc to jest, to jest moim zdaniem złe. E, dlatego jest złe, że tak naprawdę i tak wszyscy mają nas gdzieś. Nawet jeżeli coś ci nie pójdzie, ktoś cię nawet skomentuje, to tak naprawdę o to nie dba.
No tak. Wiesz, mi chodziło...
To dlaczego ty masz o to dbać?
Nie, mi chodziło tylko o to, jakby skąd to się w ogóle bierze, że ludzie narzucają na siebie ten stres, bo tak jak, no mówię, chciałem jakby zapoczątkować ten temat, że właśnie przez to, że widzą innych, że są niby w formie cały rok i oni też by tak chcieli.
Tak.
No i wtedy jakby pojawia się taka myśl, dobra, to zgłaszam się do trenera, który rozpisze mi to, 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 to i to. No i wiadomo, że jeżeli ktoś ma wysokie ambicje, a jeszcze ma, można powiedzieć, w miarę, przynajmniej w miarę, odporną głowę, że nie podda się tam po pierwszym czy po drugim tygodniu, to narzucenie na siebie takich rygorystycznych jakby planów dietetyczno-treningowych, które są w głównej mierze dedykowane zawodnikom przygotowującym się do zawodów, może naprawdę zniszczyć głowę i może później wręcz zniechęcić daną osobę do tego, żeby czy wdrożyć się w zdrowe nawyki żywieniowe, bo oni na ogół na początku mówią, że są na diecie. I ja tego słowa kompletnie naprawdę nie używam jakby w mojej komunikacji z podopiecznymi. I ja mówię, że ty nie jesteś na diecie. Na diecie jest każdy, kto coś ma na talerzu i je. No, To jest...
Jeden ma słabszą dietę, drugi ma lepszą.
Drugi ma lepszy, lepszą, tak. To jest zmiana nawyków żywieniowych, a poniekąd zmiana stylu życia. I wystarczy, że taka osoba w osiemdziesięciu procentach będzie w miarę konsekwentna odnośnie tego, co ma zaplanowane i te dwadzieścia procent nie wpłynie w żaden sposób. Natomiast jeżeli ktoś z dość słabą głową narzuca na siebie nagle wywrócenie swojego życia o sto osiemdziesiąt stopni, czyli powiedzmy nowy rok i nowy ja, nowa ja. Wrzucam sobie nagle sześć dni treningowych, gdzie do tej pory w ogóle nie byłem aktywny i, i tego czasu naprawdę jest mi ciężko wygospodarować, żeby pójść na ten trening, czy w ogóle, nie wiem, nawet w domu go znaleźć, żeby coś porobić, bo mam żonę, dzieci, pracę, spłacam kredyt, coś tam, coś tam. I do tego jeszcze jest wywrócenie swojego żywienia o sto osiemdziesiąt stopni, bo nie patrzyłem na to, co jadłem, czy jadłam, a teraz nagle trzymam się stricte jakiejś rozpiski, to, to wypalenie naprawdę za chwilę przyjdzie i ja wiem, że ta głowa może się załamać, czy ta psychika może się załamać i dlatego później tak wiele osób staje okoniem do jakiejkolwiek aktywności fizycznej, czy do jakiejkolwiek w ogóle wzmianki na temat tego, że słuchaj, może byś zadbał trochę o siebie o, o, i, i, i może zmienił ten styl jedzenia, nie? O to mi bardziej chodziło, że jakby
No, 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 znaczy ja cię rozumiem, no, ja, ja dążę natomiast do tego, dlaczego ludziom, ludzie, ludziom daje to taki stres. Wiesz, myślę, że głównie to jest to, że nie patrzą za bardzo na siebie, tylko patrzą jakby na innych, że, że to jest to, że wiesz, ja pamiętam, że jak ja startowałem, myślę, że pod tym kątem było lepiej, że nie mogłem sobie sprawdzać, jak wyglądają jacyś zawodnicy i tak dalej.
na innych.
Ja się tylko skupiałem tak czy siak na sobie, chciałem być lepszy niż byłem na przykład tam, nie wiem, w zeszłym roku i tak dalej. I myślę, że to jest chyba takie najzdrowsze podejście, nawet jeżeli ktoś, powiedzmy, dopiero zaczyna jakby tam zabawę z, z siłownią, z dietą i tak dalej, no to powinien jakby ustalać sobie takie małe cele i cieszyć się z realizowania każdego kroku, a nie od razu sobie porównywać się na przykład, nie wiem, do jakiejś supermodelki czy do jakiegoś tam superkulturysty, bo powiedzmy sobie szczerze, większość z nas, z was nie dojdzie nigdy do takiego poziomu, jak na przykład, nie wiem, Sibum, który jest tam teraz powszechnie wielbiony, czy, czy, czy jakiś tam, nie wiem, czy jakaś influencerka, nie wiadomo jaka, więc myślę, że to, to nie, nie chodzi o to, a, a poza tym tak już patrząc nawet z boku, to to Sibum myślę, że jest mega wyluzowany, bo on wyrzuca zdjęcia czasami jak gorzej wygląda i, i, i lepiej wygląda, więc jakby myślę, że to jest jakby zdrowe podejście, że żeby traktować siebie po prostu jako najważniejsze, że tak powiem, ogniwo i cieszyć się z tego, co się, że tak powiem, osiągnęło, a nie dążyć do efektu innej, że tak powiem, osoby, nie?
Oczywiście. No tak, oczywiście. I właśnie powiem coś teraz kompletnie jakby, znaczy jest związane z tematem, ale jakby nie, nie w kontekście tego, co rozmawiamy o zawodnikach. Dzisiaj jechałem rano z siłowni z moim przyjacielem i tak właśnie rozmawialiśmy na temat gdzieś tam relacji damsko-męskich i on mówi do mnie, wiesz, bo ja nie wiem, czy ta moja narzeczona coś tam sobie złego nie pomyśli. I ja tak mówię do niego, ale powiedz mi, czy tak naprawdę ty masz na to wpływ, co ona sobie pomyśli? Czy masz wpływ na jej emocje? No nie. To dlaczego się zamartwiasz czymś, na co kompletnie nie masz wpływu? I to jest jakby nawiązanie do tego, co ty powiedziałeś, że my nie mamy wpływu na to, co ktoś sobie o nas pomyśli, nie wiem, co ktoś o nas powie. Jeżeli powie, no to okej.
Ale najlepsze jest to, że nawet ten ktoś, kto powie, to, to, to ma on, on, tak on tylko to powiedział i, i tyle.
Natomiast on ma to w dupie kompletnie. Tak.
A czasami nawet powie coś tam po złości, żeby, żeby ci tam psztyczkę dać i on o tym w ogóle nie myśli, a ty o tym myślisz.
Z, nie pamięta, tak, dokładnie.
Niepotrzebnie.
I to jest to, że wiesz, z tych stu pozytywnych komentarzy ty wybierasz jeden, który był negatywny i skupiasz się na tym jednym i wiesz, zamartwiasz się, gdzieś tam, nie wiem, masz nieprzespane noce, wybudzasz się, o Jezu, a faktycznie może on czy ona miała rację, może, może to, może tamto, a nie patrzysz na tych sto innych, które cię propsowały, czy które ci, nie wiem, powiedziały, że jest okej. Natomiast w ogóle jakby ja odbieram w ostatnim czasie internet, że to jest jeden wielki śmietnik i tak naprawdę on więcej w tej chwili nam zabiera niż nam daje. E, oczywiście u, mówię takich mm, osób, które nie wiedzą, jak korzystać z tego narzędzia, bo to narzędzie jest świetne, jeżeli chodzi o rozwój osobisty, ale jak nie wiesz z tego, jak skorzystać, to naprawdę może ci to przynieść więcej krzywdy niż pożytku, bo ty cały czas rozkminiasz, cały czas się porównujesz, cały czas czytasz te komentarze i tak dalej, i tak dalej.
No tak, jasne.
Ja całe szczęście mam ten etap naprawdę już dawno, dawno za sobą, po tym hejcie tam z dwa tysiące szesnastego roku, dziewięć lat temu, więc ta moja głowa naprawdę jest odporna, można o mnie pisać, robić wszystko, co, co kto chce i, i mam to gdzieś, bo ja nigdy się nie spotkałem z sytuacją, żeby mi ktoś na ulicy powiedział to czy tamto, czy, czy nie wiem, żebym się spotkał z jakąś niechęcią taką face to face.
Tak, tak.
A internet to jest zupełnie w ogóle inny świat. To jest świat, gdzie, wiesz, ludzie wylewają swoje frustracje i nie powinniśmy kompletnie się przejmować tym, co tam się znajduje, nie?
Dokładnie. No ale mówię, że, że tak samo nawet y, nie trzeba patrzeć na ten internet, ale nawet na te najbliższe otoczenie. Wiesz, ja często się na przykład spotykam z czymś takim, że ktoś tam na przykład, nie wiem, był grubszy, miałem jakiegoś tam takiego teraz podopiecznego, który był grubszy i schudł naprawdę bardzo dużo. No i zawsze taki okrągły, pulchniutki na twarzy, teraz ta twarz jest szczupła. No i ostatnio do mnie przychodzi, on się mówi, czy on nie za dużo schudł, mówi, bo ludzie mu mówią, że wygląda, jakby był chory.
Chory.
A ja mówię, ty, no ale mówię, czym ty się przejmujesz? Mówię, czym ty się przejmujesz? Przecież super wyglądasz. Nigdy tak w życiu dobrze nie wyglądałeś. Mówię, ci ludzie się, mówię, pamiętali cię takiego, no to wiadomo, że jak widzą nagle, że wyglądasz inaczej, na przykład tam po twarzy, no to pierwsze, co jest jakby w człowieku, to dać jakiegoś tam psztyczka, bo być może ci trochę zazdrości, bo być może też by chciał tak wyglądać. Więc mówię, w ogóle nie ma sensu nad, nad tym rozmyślać, tym bardziej, że ten ktoś, kto cię spotkał, to tylko rzucił to i już zapomniał o tym, że to powiedział.
No jasne. No.
Ja pamiętam, że kiedyś dawno temu e, Byłem po operacji barku i nie chciałem, jak powiem, za bardzo zgubić tkanki tłuszczowej. Znaczy nie chciałem nabrać tkanki tłuszczowej, wiedziałem, że się będę ruszył, no to mówię, wejdę sobie trochę na dietę taką keto bez węglowodanów, żeby po prostu, znaczy żeby łatwiej mi się po prostu, nawet nie tyle, żeby mi się jakby łatwiej jadło, bo jak, bo jakby wiem, że mogę trochę węglowodanów, to zjem sobie batonika, a tak, tak będę wiedział, że nic nie, nie wiem, taki miałem pomysł.
No wiadomo, no żeby później budowało.
Oczywiście bez węgli od razu widać po mnie, bo mi się zaraz twarz zapada, to i tak dalej, no i wiadomo, tam po pewnym czasie trochę, trochę schudłem. No i spotkałem się z takim moim znajomym i ktoś mi powiedział, mówi, no wreszcie wyglądasz, mówi, prawie jak normalny człowiek, nie? No to ja pamiętam, że to było dla mnie takie, takie straszne, a on nie powiedział tego w żadnym, w, w żadnym tam złym sensie, nie chciał mi żadnej przykrości zrobić ani nic, po prostu powiedział, no bo powiedział tak, że dał mi do, do zrozumienia, że schudłem, ale że, że okej, że jak normalny, tak, że dobrze wyglądasz.
Ja wiem. Że dobrze wyglądasz, tak, że w jego oczach to było pozytywne, a nie negatywne, nie?
Tak, a ja sobie pomyślałem, no nie, no mówię, co, co to i przeżywałem to chyba tam, no nie wiem, do końca, do końca dnia, nie? Natomiast teraz się nauczyłem, że to nie ma tak naprawdę żadnego znaczenia, bo przecież to wcale nie popsuło mi relacji z nim, wcale nie, nie powodowało, że, że, że w jakiś sposób chciał mi, nie wiem, zaszkodzić. E, więc no moim zdaniem jakby ludzie za, za bardzo biorą wszystko do siebie, nie?
Ale, ale właśnie,
A ten internet, tak jak mówisz, jeszcze jest gorszy, no bo wiadomo, że tam każdy, można powiedzieć, jakby anonimowo sobie napisać i łatwiej jest komuś napisać bez twarzą w twarz.
ale no tak, ale Radek, czy, czy nasz wygląd definiuje to, jakimi my jesteśmy ludźmi?
Kim jesteśmy? No, no pewnie, że nie, oczywiście.
W żaden sposób, no nie, no to jest, to jest tylko wygląd. I ja poprzez te moje wszystkie kontuzje,
Tak samo jak, jak wielu na przykład osób, znaczy wiele osób, które się super na przykład sprzedają w mediach, nie są tak naprawdę, ja się przynajmniej z tym spotkałem, bardzo miłymi osobami.
tak,
I powiem wam szczerze, że ja na przykład zawiodłem się na kilku bardzo znanych kulturystach, bo miałem okazję gdzieś ich tam poznać. Nie będę tu oczywiście wymieniał jakby z, naz- z nazwiska, ale dla mnie to po prostu zwykłe takie, mówię, buce, bufony, którym się wydaje, że nie wiem, że wygrali jakieś tam zawody albo gdzieś są rozpoznawalni i tylko dlatego mogą, nie wiem, patrzeć na innych ludzi z góry.
buca.
Dlatego ja to nawet miałem jakiś taki mały pojedynek z jednym, znaczy pojedynek na, na FIBO z takim bardzo znanym kulturystą, który mnie źle potraktował i go potem jakby na stołówce zahaczyłem barkiem i czekałem, aż coś się to rozwinie, ale się nie rozwinęło. Bo prze, przeprosił, tak.
A to nie wspominałeś nigdy.
<laughs> No, jestem na niego, jestem, jestem na, nie, na niego bardzo cięty.
To nigdy nie wspominałeś. To off camera musisz opowiedzieć tą historię.
No i mówię, i co z tego, że to jest taki, jakbyście otworzyli Instagram, to, to słodko pierdzący do wszystkich, a tak naprawdę jest zwykłym burakiem. No i tyle.
Ale wiesz co, odnośnie tego, co mówisz, to właśnie o zawodnikach, to ja też miałem taką e, sytuację i to...
W Polsce też. W Polsce też się, też się, też się dzieje, że ktoś wygra, wygra jakieś zawody, albo mu się wydaje, że jest Sibumem, bo raz był trzeci czy, czy, czy czwarty o, o kartę pro.
No właśnie, ja chcę powiedzieć o Polsce. Na ostatnie targi F I W E, ostatnie targi F I W E, gdzie byliśmy razem.
Co tak naprawdę nie ma to żadnego przecież znaczenia.
Znaczenia. Dla mnie nie ma znaczenia właśnie, czy ty masz kartę pro, wygrałeś Olimpię, czy, czy w ogóle nie trenujesz.
Tak.
Dla mnie jesteś takim samym...
No ale jeszcze, ale jeszcze okej, rozumiem, jak ktoś jeszcze wygra Olimpię, czy tam jest zawodowcem, to jeszcze powiedzmy, że ta soduwa może mu się czasami należeć, <laughs> natomiast wiele osób takich, których znam, mówię, z polskiego podwórka.
Nie no i, i właśnie mówię, ostatnie targi F I W E. E, był chłopak też, nie, nie wymienię nazwiska, bo to nie o to chodzi, żeby komuś tam robić pod górkę, ale e, wiem, że wygrał jakieś tam zawody, takie troszkę grubsze i masz pojęcie, że szliśmy naprzeciwko siebie i odwrócił głowę i wiesz, tak, że niby mnie y, nie poznaje i, i, i w ogóle, że no potraktował mnie jak powietrze, a dwa lata wcześniej sam do mnie pisał, czy zrobilibyśmy razem trening.
No tak, tak.
Ja mu odpisałem, że mówię, słuchaj, szczerze, jestem pokontuzjowany, mówię, ty jesteś, mówię, w szczycie formy, będziesz chciał tam rzucać ciężarami, no sorry, po prostu, no poddaję się i, i mówię, rzucam walkowera, ale jak masz ochotę przyjechać na trening, mówię, który nie wiem, czy mogę ci poprowadzić, czy coś, to bardzo chętnie, ale nie na zasadzie jakiejś rywalizacji sportowej, bo w tym się kompletnie nie czuję, mówię, no rzucam rękawicą, nie?
No, no, no.
I wiesz, i mijają dwa lata, wygrał tam jakieś zawody raptem i wiesz, odwraca głowę i udaje, że cię nie poznaje. Ja mówię, no what the fuck, co się dzieje teraz, nie?
Tak, tak. No, no niestety, niestety to jest bardzo częste e, i skąd się to bierze, nie mam pojęcia, dlaczego to tak jakby z, zmienia ludzi taki mały sukces. Tym bardziej, że no powiedzmy sobie szczerze, no mówię, do, dla nas, można powiedzieć, którzy żyjemy w świecie tego fitnessu, może ktoś taką na przykład sylwetką robić wrażenie, ale dla jakiegoś innego zupełnie sportowca, nie wiem, mistrza yy, w jeździe konnej czy coś, czy na przykład jakiegoś, nie wiem, fightera, yy, no to, to jest śmiechu warte taki na przykład sportowiec, jak, jak jemu się wydaje, że jest mistrzem mistrzów, nie?
No tak, oczywiście. Ale słuchaj, wracając właśnie do, do jakby clou, clou tego tematu.
Co nie znaczy, że tak, tak naprawdę i jeden, i drugi, i trzeci z każdej dyscypliny może być mistrzem. I tym, bycie tym mistrzem to jest właśnie byciem takim, że tak powiem, yy, otwartym do tych ludzi, takim, takim reprezentantem tego sportu. Taki się powinno być, nie?
Takim, tak, dokładnie, takim się powinno być.
Tak.
To jest,
I, i to jest wtedy prawdziwy, prawdziwy mistrz, a nie ilość, ilość medali, tak, na haczyku.
tak, propagujesz ten sport, jakby robisz to z pasji, tak, i jakby zachęcasz ludzi do tego, żeby też uprawiali tą dyscyplinę sportu, nie?
Dokładnie.
Natomiast słuchaj, wracając do tego, o czym jest ten odcinek, a jest on o, <laughs> no jest o tym, o tym narzucaniu na siebie zbyt dużej presji, to właśnie dajcie sobie trochę takiego jakby luzu, tej elastyczności w tym swoim życiu, że najważniejsza jest tylko konsekwencja.
Dokładnie. O czym jest właśnie?
I ja to bardzo często powtarzam przy okazji wszystkich noworocznych postanowień, że nie zmieniaj tego swojego życia, o czym wspomniałem, że sześć treningów w tygodniu, nagle dieta sto osiemdziesiąt stopni i w ogóle, tylko mierz siły na zamiary. Jeżeli jesteś w stanie za... I to jest moje główne pytanie, jak ktoś do mnie przychodzi nowy, czy za pół roku, gdybym ci powiedział, że masz trenować pięć razy w tygodniu, będziesz w stanie? No nie, no za pół roku to nie. Ja myślałem, że teraz potrenujemy, a że później. A ile za pół roku byłbyś w stanie razy chodzić na siłownię?
No dwa. Ja mówię, okej, to ja ci robię dwa dni treningowe. Jak dwa? To jaki mam osiągnąć efekt? No właśnie osiągniesz ten efekt, bo to będzie twoja rutyna tygodnia, a nie coś, do czego się przymuszasz. To będzie twoim nawykiem, a nie czymś, co wywróciło ci życie do góry nogami i co jest dla ciebie turbo niekomfortowe. I w taki sposób, jak będziecie podchodzili, to myślę, że będzie wam łatwiej jakby osiągnąć ten swój zamierzony cel. Może on będzie trwał dłużej, ta droga do niego będzie trwała dłużej, ale na pewno będzie bardziej komfortowa i będziecie w stanie jakby to wszystko zachować na bardzo długo, być może do końca życia, a nie tylko na chwilę, nie? Tak samo z tymi posiłkami. Jak jesteś w stanie zjadać, nie wiem, dwa dobre posiłki w ciągu dnia, a jeden no taki powiedzmy nie za bardzo, to niech to będzie twoją rutyną dnia i, i tego się trzymaj, bo te dwa posiłki i tak tutaj zrobią bardzo dobrą robotę.
No, a ja jeszcze do tej konsekwencji bym dorzucił to, że to, co robicie, musi was po prostu cieszyć. Czyli musicie znaleźć w sobie e, znaczy taką drogę, która będzie wam dawała również radość.
Cieszyć, tak.
Dlatego często e, ja też mówię ludziom tak, bo niektórzy trenują, wiadomo, pięć razy w tygodniu, niektórzy trzy razy w tygodniu, ale nie do tego zmierzam. Niektórzy budują mięśnie robiąc pięć powtórzeń, niektórzy robią dwadzieścia powtórzeń i też budują mięśnie. I jedni twierdzą, że to nie jest optymalne, słowo, które nie, którego, którego nie lubisz, ale inni robią te dwadzieścia powtórzeń i też budują mięśnie.
Tak.
I mówią, dlaczego? Skoro to jest nieoptymalne, ja podnoszę pięć razy, sześć razy, powinienem cały czas rosnąć, a ja nie rosnę, a on rośnie. Dlaczego? Dlatego, że jego to jara, że on lubi na przykład, nie wiem, robić te piętnaście dwadzieścia powtórzeń.
Tak.
On, on się do tego przykłada, jest konsekwentny i tak dalej i to go cieszy.
I się do tego przykłada. Tak.
Więc ja mówię tak, że najlepiej znaleźć drogę dla siebie, która cię cieszy i która daje satysfakcję. Wtedy się z automatu bardziej starasz, bardziej się pilnujesz i dzięki temu masz lepsze efekty.
No i właśnie, słuchajcie, myślę, że to jest najlepsze podsumowanie tego odcinka. Znajdźcie swoją ścieżkę, swoją drogę, bądźcie konsekwentni, ale nie bądźcie na maksa perfekcyjni, bo perfekcjonizm prowadzi niestety w ślepy zaułek, który może się skończyć turboporażką. Tyle na dziś. Zapraszamy Was oczywiście do subskrypcji naszego kanału S F D na YouTubie, do włączenia powiadomień o nadchodzących nowych materiałach, bo będzie ich całkiem sporo w tym roku. Pozdro.
Pozdro.
Dobra, jemy.